W sto osiemdziesiątym trzecim odcinku Przysięgi Cemre kolejny raz grozi Reyhan, jednak ta stawia się rywalce.
Emir jest wściekły i grozi byłej żonie. Sprawdź, co się wydarzy w sto osiemdziesiątym trzecim
Odcinku serialu Przysięga, Reyhan (Özge Yagiz) znalazła w swojej torebce anonimowy liścik ostrzegający ją przed pozostawieniem Hikmeta, Berkant Müftüler, i postanowiła wrócić do rezydencji ku niezadowoleniu Cemre, Ceyda Olgun i Cavidan, Gül Arcan.
W sto osiemdziesiątym trzecim odcinku serialu Przysięga Cemre atakuje kolejny raz Reyhan, jednak była żona Emira stawia się jej.
Reyhan wyjmuje telefon z wstukanym numerem alarmowym i mówi Cemre, żeby zadzwoniła na policję, skoro tak kocha Emira, Gökberk Demirci.
Cemre wyrywa jej telefon i kasuje połączenie. Reyhan mówi do rywalki, że cokolwiek nie zrobi Emir i tak o niej nie zapomni, a ona o nim.
Całej kłótni przysłuchuje się Emir. Mężczyzna wścieka się, kiedy słyszy, że Reyhan jest tak pewna jego uczuć.
Wściekły mężczyzna idzie do swojego gabinetu i każe Nigar przyprowadzić tam Reyhan.
Była żona pojawia się w gabinecie, a rozjuszony mężczyzna mówi do niej podniesionym głosem.
Emir informuje ją, że może zostać w rezydencji przez wzgląd na wujka, ale teraz pozna Emira, jakiego wcześniej nie znała i każdego dnia będzie żałować, że tu wróciła.
Kemal wychodzi ze szpitala. Narin pomaga Masal oswoić się z nową sytuacją.
Kemal opowiada Narin o Talazie.
Przysięga odcinek sto osiemdziesiąt trzy, w poniedziałek, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Sprawdź program T V.